Witam was wszystkich. Dzisiaj opowiemy sobie o T osiemdziesiąt, to siódmotierowy M T B produkcji rosyjskiej. Tak on wygląda. Opowiemy o jego weak spotach. Także na początku krótka tylko informacja o danych pancerzowych, <laughs> tak zwanych. A potem yy, bitwa prywatna i postrzelamy do siebie. Więc zobaczmy. T osiemdziesiąt. Szczegóły. Więc punkty życia tysiąc osiemset, oczywiście to są dane stokowe, także kadłub przód dwieście czterdzieści osiem, boki pięćdziesiąt sześć, tył czterdzieści osiem. Yy, modyfikacje jeden pięć, jeden pięć, dwa i pół, przeliczniki. Wieża przód dwieście siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć tył. I, i modyfikacje wieży jeden pięć, jeden pięć, dwa i pół. Prędkość maksymalna sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, przyspieszenie od zera do trzydziestu dwóch na stokowym siedem sześćdziesiąt pięć. Tutaj współczynniki kamuflażu i zasięg widzenia to do weak spotów to ma małe znaczenie. Depresja armaty minus siedem, obrót wieży czterdzieści stopni, czyli dość szybko. Czas przeładowania osiem przecinek siedem sekundy, celność zero piętnaście, czas celowania trzy sześćdziesiąt, czyli bardzo długo. Teraz jeszcze zobaczymy tylko na ulepszenia. Yy, moment. Więc tak. Pancerzu do, pancerza dodatkowego nie mamy, czyli te wartości pozostają przez całą, cały oczy-, okres grania tym pojazdem. Będziemy mieli ten sam pancerz, ale dostajemy za to jeszcze dwie armaty do kupienia i najlepsze pociski mają w tym momencie pięćset sześćdziesiąt osiem obrażeń, pięćset jeden penetracji, czyli bardzo dużo w porównaniu na przykład z Leopardem, który ma, yy, jest to tutaj czterysta czterdzieści penetracji na najlepszych pociskach, czyli tutaj mamy aż o sześćdziesiąt więcej i damage'u prawie o sto więcej, czyli rosyjskie działa są najpotężniejszymi działami w samej grze. Do tego dostajemy jeszcze rakiety, które mają obrażenia siedemset prawie pięćdziesiąt i penetrację prawie tysiąc. I jeszcze jedna ważniejsza sprawa w T osiemdziesiąt, jego mobilność jest niesamowita, czyli d-, jeżeli, y, zakupimy najnowszy, y, po prostu silnik i jeszcze mamy do tego upgrade do mobilności, czyli zyskujemy od sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę i zyskujemy o zero przecinek trzydzieści pięć sekundy szybsze rozpędzanie się. Także za chwilę zagramy tutaj z jednym z znajomych z, z batalionu i sprób-, ja będę oczywiście jechał Leopardem siódmego poziomu.
Lub Abramsem, to jeszcze zależy od tego, który wybiorę. Ale to jednak będzie Leopard, bo on ma lepsze działo. Także w tym momencie zobaczymy, jak wygląda sprawa sto osiemdziesiąt. Więc za chwilę do Was wrócę i zaczynamy yy, strzelanie po weak spotach. No, witam Was wszystkich. Tutaj właśnie jesteśmy z kolegą z batalionu o bardzo fajnej nazwie Ukradli _Mi_Nick. Kolega, kolega właśnie postarał się wypożyczyć swojego T osiemdziesiąt na cele testowe.
Witam was.
Więc tak, sami widzicie, tak wygląda. I tak, w górną płytę, gdyż ona, zaraz wam pokażę, podjadę dokładnie i pokażę. Jest bardzo dobrze skontowana i po prostu nawet nie ma sensu w nią strzelać, bo ona wszystko odbije. Zaraz będziemy do niej strzelać, zobaczcie sobie, jakie tu są kąty. Widzicie? Yy, wieża również jest pancerna, ale zaraz wyszukamy weak spoty, tylko się muszę wrócić na swoje miejsce. Więc tak, górna płyta, patrzcie, co się będzie działo. Totalnie nic. Jeżeli tak jest yy, ustawiony do was T osiemdziesiąt i celuje z tej rosyjskiej armaty w waszą stronę, strzelajcie po prostu w górną płytę. Możecie strzelać spokojnie w dolną, która świeci się mi na żółto, ale na środku widzicie, jak celownik przechodzi. Tutaj jest takie miejsce na środku, które jest na zielono. Chociaż teraz też jest na zielono i bok, nie wiadomo dlaczego. No, no ale nieważne, ale wejdzie na sto procent za full. Czyli dolna płyta. Jeżeli nie widzimy dolnej płyty pojazdu, to mamy tutaj jeszcze ten wizjer kierowcy. I za wizjerem kierowcy... Znaczy ogólnie tutaj między tymi okienkami a wizjerem kierowcy można spokojnie strzelać. O, nie weszło, ale numer. Czekaj, damy jeszcze replaya, zobaczymy, czy tu wchodzi w ogóle teraz. Wchodzi za full. Tylko to jest takie... Najlepiej celować chyba w te okienko. Takie. Jeszcze jedna sprawa jest yy, kadłubem a wieżą, tylko jestem trochę wyżej i to ciężko, ale dobra, spróbujemy. Czy tu się da wstrzelić? Da się, jak widzicie tutaj. Również wchodzi za full. Kurde, zniszczę cię, ale numer. Jeszcze jest jedna sprawa. Tutaj koło wieży, zobaczcie, jest przestrzał z jednej i drugiej strony wieży, tylko bardzo blisko armaty. Powinno się to wbić, chyba że tutaj już zostało to naprawione, bo kiedyś się dało. I dalej się da. Także tutaj też się da wbić. Tak troszeczkę poniżej poziomu osi armaty w dół. Widzicie na celowniku? Jak się zmienia? W każdym innym miejscu jest rykoszet. Ale tutaj jest mechanizm od, yy, w oryginale, w, znaczy ogólnie w serii T, tutaj było wycięty kawałek wieży, bo tutaj znajdował się mechanizm, który podnosił i opuszczał armatę. Dlatego tutaj nie ma tyle pancerza.
Również wchodzi w garczek, który już naprawdę nie chce strzelać, chyba że jeszcze raz wejdziemy, co?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. W, w, włas, to jest chyba dowódcy, za który wejdzie na... No, wchodzi niestety. Także y, za chwilę będziemy kontynuować opowieść. Ja wyłączę nagrywanie, jak kolega się pojawi, to włączymy znowu. No już wróciliśmy właśnie na plac boju i teraz zobaczymy tak. Skończyliśmy na wizjerach, tak? Tak. Czyli po lewej stronie, jak pojazd na was patrzy, wizjer dowódcy wchodzi za full. Tutaj jeszcze jest wizjer, ale w niego chyba nic nie ma. Tutaj chociaż ja wiem, co spróbuję to strzelić raz. Nie, w ten nie złapię. Także tak, mamy tak. Yy, wiadomo, dolna płyta. Tutaj koło działa z lewej, prawej strony. Oba te miejsca łapią. Yy, wizjer, yy, prawda, kierowcy. Yy, wizjer dowódcy. Znaczy to jest wizjer dowódcy. W każdym razie to tutaj miejsce, całe łapie. I teraz tak, pojedziemy z boku. Tu już nie będę strzelał tu do kolegi, bo to jest też bez sensu. Cała długa odległość tego czołgu, cały pancerz. Tutaj praktycznie nie ma pancerza. Także tutaj można spokojnie yy, nawalać. W wieżę to też z boku wejdzie na pewno. Tutaj jest ten duży, duży garczek dowódcy, teraz go dokładnie widać, w który można strzelać. Z tyłu, no to każdy wie, wiadomo, to już jest całkiem bez pancerza, także to silnik, prawda? Tył wieży. Ale najważniejszą zaletą y, tego pojazdu jest właśnie to, ja trochę odjadę. Kole- Schowaj się tam za ten, za jakieś wzniesienie, żebyś do dołu nie wystawiaj i wiesz, unikaj ostrzału, tak gdyby, wiesz o co chodzi, nie?
Mhm.
No ci się tak ustawię, żebyś miał ten, bo też na depresję trochę inaczej to wygląda. U ciebie, a u mnie. No i właśnie, tutaj kolega się będzie chował. Będziemy celować. Zobaczcie, jak szybko porusza się ten T osiemdziesiąt. I też nie jest z niego wcale tak prosto trafić w te różne typu weak spoty. Jeżeli ktoś naprawdę dobrze gra T osiemdziesiąt, to zrobi wam miazgę. Gdzie? On nie ma depresji w tym momencie, ale no szybkość jest niezła. Musiałby się zatrzymać na przycelowanie i wtedy musicie oddać strzał mniej więcej w te punkty, które pokazałem, powinno wchodzić. Także po-, podjedź tutaj do mnie teraz i zobaczymy, jak się szybko twój kręci, a mój. Tak wiesz, ustaw się tak gdzieś, nie? I
Na płaskiej ulicy spokojnie.
na płaskiej, no, no, żeby było to same warunki, powiedzmy. To ty się ustaw na tamtym przejeździe, ja na tym, o, powinno być git. No i dobra, i dawaj. Popatrzcie się. Widzicie, co się dzieje?
I jak nadgania u niego armata? Znaczy Leopard też, ale gubi, ale T osiemdziesiąt trzyma cały czas cel. Poza tym patrzcie się, co się dzieje z armatą Leoparda. On ma z tyłu inny wychył niż z przodu, także tutaj jest też. Yy, zobaczmy, co? Ustawmy się, o, tu jest fajna droga, to tu się pościgamy, nie na sto. Będziemy jak szybcy i bardzo wściekli.
To poczekaj, zaczniemy od tych barierek.
No tutaj, no tutaj gdzieś. Na trzy cztery, dobra? Czekaj, podjadę jeszcze trochę.
Tylko się wstaw
No. trzy cztery. Też również T osiemdziesiąt nie, nie ustępuje Leopardowi, chociaż Leopard jest, ja wiem. Ty szybszy jest, popatrz się.
na dłuższej trasie.
Na dłuższej trasie, ale przyspieszenie porównywalne, tak, także bardzo fajnie, ale szybkość obrotu jest lepsza w T osiemdziesiąt. Jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, no, teraz sobie możesz do mnie postrzelać.
Coś na wprost i pokaż pierw A P C R-kę. A później zademonstruję hita.
Dobra, dawaj.
Tą płytę nie przebijam, ale próbuję, jeśli czuję ten punkt.
Spróbuj, ten wizjer po lewej stronie działa. On tam łapał dość ostro. Weszło, nie?
Tak, ale za mało.
Za mało, no. Ty wiesz co, ja ci się ustawię bokiem. Bo tak, bo z Leopardem może być problem przebicia, bo on jednak ma dość też dobry pancerz.
Dobra. Teraz A P C R-kiem.
Tak, proszę Państwa, trzeba uważać na tę osiemdziesiątkę, bo to naprawdę to działo kara. I to bardzo boli.
I teraz demonstruję hita.
No, dawaj hitem. Także, no, prawie dziewięćset weszło z hita, także w bok oczywiście. Także musicie uważać i zaraz kolega nam jeszcze, jak wyjdziemy do garażu, opowie o swoich, o dowódcy i o retrofitach na swoim pojeździe. I na tym będziemy kończyć odcinek. No chyba tyle żeśmy, nie? Wszystko już powiedziałem. Mniej więcej te wszystkie przednie weak spoty, które są najważniejsze.
Tak.
Także wychodzimy do garażu i tu oddaję koledze głos i on zaczyna opowiadać.
No.
Przy T osiemdziesiąt się skupiałem na sile ognia i mobilności. Z modyfikacji temu ekstremalny ładunek miotu, miotający drugiego stopnia, siłownik magnetyczny pierwszego stopnia i ulepszoną chłodnicę oleju, co mi daje przyspieszenie i prędkość obrotu wieży. A te poprzednie elektrofity łącznie mi dają sumę prawie dziesięć procent, a siłownik magnetyczny dodatkowo czas celowania siedem i pół procent. Jak chodzi o, jak chodzi o załogę, to zainwestowałem, jak chodzi o dowódcę w Filipa, ponieważ y, czołgi ciężkie z natury są ślepe, a Filip daje mi dodatkowo czterdzieści metrów i tym sposobem zyskałem trzysta siedemdziesiąt pięć.
Tak, no, no, no.
Niby niewiele, ale zawsze to w porównaniu z innymi ciężkimi to, ten, to jednak dodatkowy plus jest. Jak chodzi o załogę, no załogę jeszcze nie mam tak za, za bardzo rozwiniętą, mam tylko na trzecim poziomie. To na razie tam do kierowcy hmm, dałem prędkość obrotu kadłuba zwiększoną o dziesięć procent. A jak chodzi o celowniczego, to dałem mu szybkość celowania. Bo największym plusem tego czołgu właśnie jest armata, więc można zwiększyć damage, obrażenia i czas celowania, żeby każdy pocisk nie szedł na marne. Można być inaczej ten skonfigurować, ale to po prostu jak komuś się podoba. Albo ulepsza swoje zalety, albo niweluje wady. Ja poszłem w tym pierwszym kierunku, że polepszyłem swoje zalety.
Dokładnie, także właśnie tutaj nam Armored Warfare daje dość duże yy, manewry względem jak sobie ustawimy pojazd, bo i załoga, i dowódca, i retrofity, i te inne sprawy po prostu pomagają nam, tak kolega właśnie mówi, ulepszać lub znaczy polepszać niektóre plusy, a albo niwelować minusy. Także no to, to będzie na dzisiaj na tyle. Mniej więcej mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnych odcinkach. Dziękuję Ci bardzo za udostępnienie pojazdu. Dobra, także kończymy. Do zobaczenia Wam.